No i siemanko widzowie, witam was serdecznie. Dzisiaj taki odcinek w formie takiego poradnika bardziej. Chcę wam zrobić taką serię właśnie poradników do Can-Ama. Jak będę jakieś naprawy wykonywał albo coś się będzie działo, to będziemy grzebać, takie będą filmiki z garażu. Możecie też dać, dać znać w komentarzu, jak co tam, co tam o tym sądzicie. Myślę, że fajny będzie taki temacik, takiego grzebania właśnie w garażu przy, przy, przy różnych sprzętach. Ale no, akurat mam na dzisiaj naszego Can-Ama. Tu wam pokażę <laughs> nasz ostatni zakup. Zobaczcie, jaka lalka. B M W E sześćdziesiąt M pięć. Niebieska M pięć, nie? <laughs> No, odkupiłem to od znajomego. Na razie jest na chodzie, wiadomo, no tam oponki trzeba porobić, nie? Ale z tego też będą odcinki, pośmiejemy się trochę, powygłupiamy. Taką sto dziesiątką, taka troszeczkę odskocznia od, od Can-Ama. Takim czymś sobie polatamy, namawiam też chłopaków, żeby kupili takie sprzęty i zrobimy taką serię na Chińczykach. Wydaje mi się, że będzie fajny pomysł z takim czymś, będzie na pewno dużo zabawy i dużo napraw z tego. No ale przejdź, przejdźmy do, do rzeczy. Yy, tak, co mamy do zrobienia w Can-Amie? W Can-Amie jest do wymiany pasek. I to jest no bardzo prosta wymiana, ale bardzo dużo ludzi do mnie pisało właśnie na, na Instagramie yy, lub na TikToku, jak taki pasek zmienić i tak dalej. Więc dzisiaj taki odcineczek wleci. Pokażę wam pasek nowy. Jest nowy paseczek, wzmacniany. Nie wiem, czy widzicie, on tak się świeci jakby. Taki jest świecący. A to znaczy, że ten pasek jest wzmacniany. To wam mogę tyle powiedzieć. No i co, powiem tak, krótko zwięźle na temat. Na temat pasków nie będę się wypowiadał, dlatego że każdy ma tam jakąś swoją firmę. Yy, wiecie, każdy lata na jakimś tam pasku swoim, który ma przetestowany. Ja aktualnie w Can-Amie mam ten pasek, właśnie Gates GeForce Redline. Dla mnie jest to najlepszy pasek, na pewno jest lepszy od, od oryginału, ponieważ oryginał się nie nadaje do jazdy po jakichś takich bagnach i tak dalej. Yy, więc co? Słuchajcie, zaczynam od tego, że ja już tutaj mam odkręcone śrubki, bo nie dokręcałem wszystkich. Yy, odpinam temperaturę pasa C V T, yy, odkręcam obudowę i zaraz się widzimy na następnej części. No i tak widzowie, mamy zdjętą obudowę. Sorry, że wam tak tnę, że nie ma pokazane tego, jak ja to robię i tak rozkręcam wszystko i tak dalej. No ale nie ma kto mi tego trzymać, bo jestem dzisiaj akurat sam, ale postaram się ogarnąć jakiś statyw, żeby po prostu wam to pokazywać wszystko, co robię. No i teraz słuchajcie, co, co robimy dalej? Otóż tak, w Can-Amie odkręcamy tutaj tą śrubę, to jest talerz sprzęgła. Potem odkręcamy tutaj tą śrubę w wariatorze i delikatnie przez jakąś szmatkę albo przez jakąś deseczkę drewnianą, młotkiem takim, wiecie, kauczukowym, pukamy tutaj w wariator.
Żeby to pokazać Wam jak najlepiej, to tak gdzieś mniej więcej tutaj po tych miejscach pukamy. On nam odskoczy. Jak nam odskoczy, to zrzucamy pasek. Stary pasek sobie zaraz pomierzymy. Ja Wam pokażę, co tutaj się stało, dlaczego go zmieniam. Ponieważ ten już popis, popiskiwał i tak dalej. Już taki troszeczkę był słabszy ten quad i tak dalej. V max był mniejszy. Dlatego zaraz, zaraz lecimy dalej, nie? Słuchajcie, tutaj zapomniałem po prostu o tym, że talerz sprzęgła jest dzielony, więc nie musicie w ogóle odkręcać wariatora, tylko odkręcacie tą taką jedną główną śrubę, która jest tutaj w środku. Łapiecie za pasek od góry, szar-, szarpiecie go ręką tak ze dwa, trzy razy i ten talerz sprzęgła wam się rozejdzie, jakby na dwie części, tak to wygląda. O, jedna część, druga część. I zrzucacie sobie pasek, pokażę wam winowajcę. O, tak będzie może lepiej. Widzicie, co się stało? Nie ma dwóch zębów. Dwa zęby sobie poszły na spacer. I też, jak możecie zauważyć, tutaj są takie pęknięcia. Tutaj, tutaj. To znaczy, że pasek po prostu się już skończył. On po prostu swoje przejeździł. Tak jak mówiłem, też jest Gates. Czy sobie tego sprawdzimy numerki? Mm-hmm. Powinno być ok, z tego co widzę. No i co? Jeszcze zaraz sobie ten suwmiarką go zmierzę. No i słuchajcie, teraz tak, jak z montażem. Przed założeniem paska, o, poczekajcie, wezmę tylko latarkę. Przed założeniem nowego paska szmatka, benzyna ekstrakcyjna i odtłuszczamy tutaj tę powierzchnię talerza wariatora. Dlaczego? Dlatego, że wygląda to na pierwszy rzut oka czyste, a tak naprawdę to zabrudzone. Ja Wam to zaraz pokażę, jak to wyczyszczę, jak szmata będzie wyglądała. Po prostu tutaj pasek się ściera i ten kurz, syf i pył z niego i jakieś tam, wiecie, drobinki gumy zostają. Następna sprawa, sprawdźcie sobie też tutaj ten o-ring, żeby pasek Wam nie piszczał, nie dostawała się tutaj woda i tak dalej, więc ten o-ring tutaj musi być w jak najlepszej kondycji. Ja mam jeszcze tutaj zamontowany korek spustowy. O, jak Enduro Opa będziesz oglądał, Łukasz, pozdrawiam. To coś takiego sobie zamontuj, bo to jest bardzo ważna sprawa. Jeśli się naleje wody tutaj do obudowy, to nie trzeba jej odkręcać, tylko odkręcasz sobie taki koreczek od spodu, woda zlatuje i jest po problemie. Tak jak mówiłem, tutaj mam czujnik temperatury pasa C V T i on mniej więcej, tak jak mój palec wskazujący, jest gdzieś tutaj w tym miejscu. O, i on nam zbiera bezpośrednio temperaturę pasa, no nie?
Warto też wspomnieć, że niektórzy ludzie montują na pokrywie, sorry, przepraszam, nie na pokrywie, tylko na talerzu od strony sprzęgła, ale zobaczcie, tutaj idzie w Can-Amie wydech. Te, że tak powiem, pomiar tej temperatury może być troszkę przekłamany, dlatego że tutaj duża temperatura idzie. Więc ja mam tutaj to w tym miejscu i zdaję to egzamin bardzo dobrze. No, także to w skrócie. Yy, odkręcacie tą jedną śrubę główną, szarpiecie zapasek do góry, yy, talerz sprzęgła wam się rozdziela, ściągacie sobie jedną połóweczkę, drugą połóweczkę, uważajcie, bo tutaj jest taka duża sprężyna, dosyć mocna, więc uważajcie, żeby wam to nie wyskoczyło. Yy, po ściągnięciu yy, połówki ściągamy pasek, potem sobie ściągamy tą drugą część talerza sprzęgła, czyli tutaj tą. No i co? Yy, zaraz ja sobie pomierzę tutaj suwmiarką, pokażę wam pomiary, jakie są yy, tych dwóch pasków, jeśli chodzi tutaj, bo to jest najważniejsze, co to jest yy, szerokość tego pasa. Tutaj sobie zmierzymy stary i nowy. No i co? I składamy wszystko do kupy, no nie? No i dobra, mamy zmierzone. Stary pasek na grubości ma trzydzieści jeden i pół. Yy, tak jak tutaj widać, nowy ma trzydzieści trzy na szerokości, więc półtora milimetra po prostu nam zjadło. I teraz tak, jak założymy nowy paseczek, to człowiek bardzo mądry od wariatorów, Rafał z składu S O S, też go również serdecznie pozdrawiam, jeśli oglądasz mój odcineczek, zawsze mówi jedno. Na nowym pasku sto kilometrów na spokojnie, bez wariacji, żeby ten pasek się ułożył, żeby ten pasek się dotarł. A żeby się ułożył, do czego się ułożył? Żeby nam się ułożył do powierzchni sprzęgła i do powierzchni wariatora, żeby potem nam nie piszczał, nie było jakichś, wiecie, dziwnych akcji, typu jakieś y, popiskiwanie na postoju czy przy ruszaniu, albo ten pasek się może też przypalić, no nie? Więc co? Odtłuszczamy tamte dwa elementy, wrzucamy nowy pasek, skręcamy wszystko do kupy. No i co? I chyba takie najważniejsze rzeczy wam, przepraszam, najważniejsze rzeczy wam chyba wam powiedziałem. Yy, przy takiej wymianie pasa, no nie jest to nic skomplikowanego, na spokojnie można sobie to jeszcze zrobić. A poczekajcie, jeszcze jedną rzecz wam powiem. Jak będziecie to robić, nieważne czy to będzie Can-Am, czy to będzie Grizzly, czy to będzie cokolwiek, yy, sprawdzajcie sobie zawsze yy, podczas tutaj oględzin tą obudowę wewnętrzną C V T, dlatego że jak pasek się zrywa, yy, to często jakieś kawałki, drobinki wbijają się tutaj w te pokrywy. No akurat Can-Am ma grube te pokrywy, ale przy zerwaniu paska, nie wiem, przykładowo z osiemdziesiąt na godzinę, to może naprawdę narobić biedy, więc tą obudowę tak samo tutaj od spodu musicie sobie ponachylać, świecić sobie latarką nawet, e, popatrzeć, czy nie ma żadnych pęknięć w tej obudowie, no bo wiadomo, jeśli wjedziemy tym kładem, także zakryje nam silnik, to zaraz e, zacznie nam piszczeć pasek, będzie tutaj woda i, i no nie, nie, nie będzie to fajne, będzie takie uczucie ślizgania się, że damy kładowi że tak powiem, po garach, a on będzie stał w miejscu, nie? Więc na to patrzcie i tak samo tutaj w tej, w tej obudowie też sobie ją przejrzyjcie, czy nie ma żadnych pęknięć, czy gdzieś tutaj się woda nie dostaje i tak dalej, nie? Więc to, to, to wiecie, to takie dodatkowe dla was, ale też żebyście o tym wiedzieli. Odtłuszczamy wszystko, znaczy pierw sobie to ładnie wszystko przedmucham, yy, odtłuszczam, zakładam nowy pasek na wariator, zakładam jeden talerz, drugi talerz, skręcam to do kupy. Zobaczcie, to jest szmata po wytarciu wariatora, który, tak jak mówiłem na pierwszy rzut oka, wygląda, jakby był naprawdę sterylny. Że tak wygląda osad ze starego paska. I tak jest przytarty wariator. I oczywiście tutaj widzicie talerze sprzęgła, nie? Więc pamiętajcie o tym, to jest dosłownie pięć minut roboty, albo nawet i nie, nawet dwie minutki bym powiedział. Benzyna ekstrakcyjna, odtłuszczamy ładnie, oczywiście wcześniej wszystko ładnie tam wydmuchujemy, żeby nie było tam za żadnych y, starych śladów paska, tak jak u mnie. Właśnie te dwa żeberka, które odpadły. No i co, jeszcze wam pokażę paseczek i zakładamy go dziada. Tak to wygląda. Wzmacniany pasek, oczywiście made in U S A. No tak. No dobra, działamy dalej. No i tak. Yy, teraz jak to poskładać? Zakładamy pierw sprężynę, taką długą, będziecie wiedzieć, ona jest tylko i wyłącznie tutaj jedna. Zakładamy tą sprężynę, potem zakładamy sobie pasek, nakładamy tutaj sobie talerz, przekładamy go ciach. I teraz tak, dajemy tutaj drugą część. No i powiem tak szczerze, no ta sprężyna jest naprawdę bardzo mocna i najlepiej to e, zrobić tak, że przykładamy sobie drugi ten talerz, mamy w pogotowiu już śrubę, e, dwiema e, rękami przyciskamy, tutaj Wam pokażę, od strony zewnętrznej, czyli tutaj od tej strony, dopychamy sobie rączką nawet centralnie po środku. Do pewnego momentu będziecie czuć, że ten e, talerz już dalej nie dochodzi. Wkładamy śrubę, dokręcamy i potem też dokręcamy wariator. No oczywiście ja mówiłem Wam na, tutaj na początku, że trzeba go odkręcić, ale nie trzeba, no pomyliłem się, zapomniałem o tym, że on jest dzielony, więc e, dokręcamy sobie talerz sprzęgła i wariator. Ja to dokręcam e, kluczem pneumatycznym Milwaukee na drugim biegu i potem jeszcze ręką sprawdzam po swojemu, tak oczywiście na oko, z głową, żeby tego nie urwać i tyle. No i słuchajcie widzowie, mamy to zmontowane. Co Wam mogę tutaj powiedzieć? No takich, z takich ważnych spraw, co Wam mogę powiedzieć, to tak. Na wymianę paska są różne szkoły, każdy to robi po swojemu, tak jak wiecie, tak jak wygodnie. Niektórzy ściągają, tak jak ja, talerz, niektórzy ściągają wariator, niektórzy ściągają talerz i wariator. Mówię, ja y, ściągam sam, sam talerz od, od sprzęgła.
Wydaje mi się, że jest to chyba najszybszy sposób. Chociaż powiem wam tak, jeśli wariator nie jest zapieczony, jeśli chodzi mi tutaj o tą stronę zewnętrzną, to jest ok. Oczywiście tutaj potrzebujecie taki ściągacz do wariatora, żeby go zrzucić. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. To jest taka śruba z gwintem. Ale mówię, jeśli nie macie takiego, wiecie, sprzętu i chcecie to zrobić tak jak, wiecie, no najszybciej, najprościej, to mówię, odkręcamy tutaj ten talerz. Jeszcze co wam powiem, to tak, zależy jak będzie u was, ale u mnie jest tak, że odkręcam tą śrubę tutaj centralną, tą główną i ten wariator schodzi. Ale jeśli w razie by wam nie chciał zejść ten talerz, no to tak, poluzujcie sobie tą śrubę, tak żeby ona się kręciła delikatnie. Ja już ją dokręciłem, ale jak, jeśli, jeśli będziecie ściągać, to odkręćcie ją. Najlepiej właśnie kluczem udarowym albo pneumatycznym. I tutaj w tych trzech śrubach, sorry, w tych trzech otworach, w jednej macie gwint. To jest akurat tutaj. I wkręcacie sobie tutaj śrubę. To jest chyba M osiem z tego co pamiętam. Wkręcacie tą śrubę i ściągacie talerz.